Dziś robimy sobie taką pyszną i prostą sałatkę z soczewicą i tuńczykiem, pomidorami. I na początek wrzucamy sobie do miski soczewicę z puszki, którą wcześniej wypłukałam. Małą czerwoną cebulkę siekamy drobno. Posiekaną cebulkę dodajemy do soczewicy. Dwa pomidory sparzone i pozbawione skórek siekamy drobno. Dodajemy tuńczyka w oliwie z puszki. Natkę pietruszki siekamy drobno. Bardziej by pasowała kolendra do tego przepisu, ale ja do sklepu z kolendrą mam 60 km, dlatego u mnie będzie pietruszka. Mieszamy. Dodajemy pietruszkę albo kolendrę, jak ktoś ma. Teraz przygotujemy dressing. 3 łyżki oliwy, łyżka soku z cytryny, łyżeczka musztardy francuskiej, pół łyżeczki kminu rzymskiego, kolendra mielona, sól i pieprz. Mieszamy i polewamy sosem. Możemy jeszcze dosolić. Jeszcze trochę pieprzu.
I gotowe. Jest przepyszna. I podajemy posypane natką pietruszki.